Policyjna prowokacja! Jeszcze raz to samo, bo chyba mają stopery na uszach. Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Nie idziemy do przodu, bo policja użyła gazu łzawiącego. Zostańcie na miejscach! Prosimy policję o zachowanie spokoju! I uczestników marszu również! Nie dajcie się sprowokować! Nie dajcie się sprowokować policji! Gestapo! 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 Słuchajcie, nie dajcie się sprowokować! To są celowe działania policji! Oni nie chcą dopuścić, żeby ten marsz przeszedł do końca! Prosimy policję do przestrzegania prawa! Was też ono obowiązuje!
Proszę powoli się rozchodzić. Wzywam policję. Spokojnie wykonamy polecenia. Proszę powoli przemieszczać się do miejsca, z którego wyruszył pochód. Powoli.
Ja mam sprzeczne jakieś informacje, że się będzie jak przy polskiej formule.
Proszę się nie rozchodzić, ale powoli przemieszczać do miejsca, z którego wyszliśmy. Bez paniki.
Policja uniemożliwia przejście. Czekajmy, czekajmy.
Proszę zachować spokój zarówno manifestantów, jak i policję. Spokojnie przemieszczamy się na miejsce, z którego wyszliśmy. Proszę policję o nienapieranie na tłum, tu są kobiety i dzieci. Moi drodzy, z tej strony powoli przemieszczajcie się na plac, z którego wyszliśmy. Po przeciwnej stronie napiera policja. Proszę powoli przemieszczać się. Proszę chronić kobiety i dzieci. Proszę nie rzucać w policję. Każdy atak na policję odbierzemy jako prowokację. Proszę spokojnie. Nie dajcie wyprowadzić się z równowagi. Nie atakować policji.
Brawo!
Dzieci i kobiety proszę eskortować spokojnie. Proszę Państwa, na razie nic złego się nie stało. Proszę zachować spokój, powoli przemieszczać się na plac, z którego wyszliśmy. Bez paniki. Nie atakować policji. Kto rzuca w policję, jest prowokatorem. Nie atakować policji. W stronę Pałacu Kultury powoli, nie napierać, powoli. Proszę pomóc kobietom, dzieciom i osobom słabszym. Proszę odejść od policji, nie rzucać! Nie rzucać w policję, wycofywać się powoli. Apeluję do policji, proszę umożliwić spokojne wycofanie się na plac pod Pałacem Kultury. Proszę, niech policja nie rzuca w demonstrantów. Spokojnie przemieszczamy się. Proszę nie krzyczeć! Proszę spokojnie wracać na plac. Nie krzyczymy, nie zatrzymujemy się. Spokój! Żadnego rzucania w policję! Kobiety i dzieci proszę chronić osoby starsze. Proszę odejść od policji, nie konfrontować się. Spokojnie na plac. Apeluję do policji, żeby umożliwiła spokojne wycofanie się. Deklarujemy wolę współpracy, żeby nikomu nic się nie stało.
Żeby policja dostępna przejść. Kurwa nie szli ludzie, tutaj? Proszę się zatrzymać. Mamy informację, że plac pod Pałacem Kultury też jest zablokowany. Proszę się zatrzymać, nie przemieszczać się. Spokój. Napieramy teraz na tych, którzy są na placu. Proszę się teraz nie przemieszczać. Wszyscy stop. Oddalić się od policji. Natychmiast. Cisza! Wszyscy do hymnu! Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Baczność stać! Obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski! Wszyscy stać, baczność! Za twoim przewodem włączym się z narodem. Marsz, marsz! Głośno śpiewamy, stać, czapki z głów!
Za twoim przewodem włączył się z narodem.
Przejdzie Wisłę, śpiewamy! Żadnych ataków na policję, śpiewamy! Baczność!
Ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Nie napieramy na plac przy Pałacu Kultury. Spokojnie stoimy w miejscach.
Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, poślę ci zaborze.
Zaczynamy hymn od początku. Baczność, czapki z głów, nie atakować policji. Jeszcze Polska nie zginęła. Głośno! Żyjemy! Obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Baczność, nie ruszać się! Nie podchodzić do policji! Nie podchodzić do policji, nie rzucać! Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, głośno! Wszyscy stać, śpiewać!
Jak Czarniecki do Poznania, głośno nie rzucać! Rzucim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się. Odejść od policji, nie rzucać, wszyscy baczność!
Kurwa! W ludzi rzucą, kurczę!
Nie atakować policji! Powoli się przemieszczać! Apeluję do policji, nie atakujcie nas! Proszę wrócić na pozycję! Stać! Wszyscy stać! Nie atakować policji! Stać! Stać, odejść od policji! Filmować tylko zajścia! Nie wolno nikomu atakować policji! Zrozumiano? Nagrywać! Nie atakować! Proszę policję o trzymania szeregu! Manifestanci, proszę stać, powoli się przemieszczać, ale bez napierania na plac przy Pałacu Kultury! Uwaga, wszyscy z tej strony! Powoli wycofujcie się w tamte uliczki. Policja atakuje z tej strony, chce, żeby się zatrzymali. Powoli się przemieszczajcie w stronę placu, ale tak, żeby nic się nie stało tym, którzy są blokowani z tamtej strony przez policję. Proszę powoli się rozchodzić, bez paniki, spokojnie! Nie zbliżać się do policji! Uwaga! Spokojnie, trzymamy dystans, nie zbliżamy się do policji. Proszę wszystkich o nagrywanie sąsiadów i tego, co się dzieje przed nimi. Spokój, nie biegać, nie atakować policji, nie rzucać. Jeszcze raz zaśpiewamy hymn dla uspokojenia emocji. Przyszliśmy świętować, apeluję do policji. Proszę nie napierać na tłum, zachowajcie godność, nie dajcie się prowokować. Jeszcze raz wszyscy do hymnu i głośno! Jeszcze Polska nie zginęła! Głośno! Nie przemieszczać się w stronę policji! Wszyscy stać na baczność! Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, głośno stać w miejscu!
Apeluję do policji. Nosicie polski mundur. Proszę nie dać się prowokować. Zachowajcie także wy spokój. Nie chcemy konfrontacji. Wszyscy w miejscu! Śpiewać na baczność, nie rzucać! Kto rzuca, będzie uznany za prowokatora. Proszę filmować osoby, które rzucają. Spokój! Spokój! Odejść od policji! Proszę nie zbliżać się do policji, stać w miejscu! Nie dajcie się sprowokować, proszę zachować spokój. Uwaga, sytuacja jest opanowana. Proszę się nie denerwować, nie zbliżać do policji. Wszystko zmierza w dobrym kierunku. Proszę zachować spokój, nie słuchać osób, które namawiają do agresji. Widzę, że sytuacja jest stabilna. Proszę nie przemieszczać się. Ani policja, ani demonstranci. Nie rzucać w policję. Za chwilę ruszymy, zgodnie z przepisami. Wszystko jest uzgodnione. Proszę się nie denerwować. Wszystko jest już pod kontrolą. Proszę pilnować sąsiadów, nie dać się prowokować. Proszę nie zbliżać się do policji, proszę też policję o zachowanie szyków. Spokój! Proszę Państwa, proszę nie dać się sprowokować. Czekamy na polecenia, na razie nie rozwiązujemy manifestacji, nie rozchodzimy się. Czekamy, aż policja wskaże nam drogę opuszczenia ulic. Spokojnie, czekamy na polecenia policji, nie atakujemy nikogo. Sytuacja jest opanowana, proszę się nie dać ponosić emocjom. Apeluję do policji, proszę trzymać szyki, apeluję do demonstrantów. Nie krzyczeć, nie rzucać do policjantów. Czekamy na możliwość pokojowego opuszczenia tego zgromadzenia. Spokojnie! Przyjaciele, to wielkie narodowe święto. To jest także święto polskiego munduru. Apeluję do policji. Wiem, że wy za tymi tarczami wcale nie mieliście ochoty dzisiaj tu być. My też nie chcemy tu przyjeżdżać, domagać się wolnej Polski. Chcemy, żebyście mogli wreszcie służyć naszemu narodowi. Uwaga!
Proszę nie rzucać, proszę słuchać, to jest oficjalne wystąpienie komitetu organizacyjnego. Apeluję do policji. Proszę umożliwić i wskazać drogi spokojnego rozejścia się. Nie chcemy tu stać bez powodu, a wiem, że jesteśmy blokowani z kilku stron. Proszę się nie przemieszczać. Manifestacja nie została rozwiązana, ale nie możemy wzajemnie się tratować. Proszę nie biegać, nie ganiać się z policją. Wszyscy stać! Nie dajcie ponieść się emocjom. Nie strzelamy do Polaków! Nie strzelamy! Wszyscy stać, nie atakować! Uwaga! Będziemy wykonywać polecenia wyłącznie mundurowanych funkcjonariuszy. Nie damy się prowokować tajniakom, którzy wiem, że są w naszych szeregach. Apeluję do policji. Chłopcy, którzy stoicie za tarczami, nie dajcie ponieść się emocjom. Zachowajcie spokój, tylko o to prosimy. Rzucają was prowokatorzy, którzy chcą skłócić was z własnym narodem. Zachowujemy spokój. Manifestacja nie jest rozwiązana, nie przemieszczamy się. Proszę umożliwić spokojne rozładowanie napięcia. Proszę przepuścić karetkę. Policja, proszę przepuścić karetkę. Nie rzucać! Apeluję do policji. Proszę wskazać drogę, którą mielibyśmy opuścić to miejsce. Jesteśmy zablokowani ze wszystkich stron. Ja z tego miejsca przekażę wasze informacje. Proszę o jasne informacje. Co mamy robić? Do tego czasu demonstranci nie przemieszczamy się, stoimy. Czekamy na możliwość rozładowania tej sytuacji. Apeluję do, apel do policji. Proszę nam umożliwić dotarcie do pomnika Romana Dmowskiego. Znamy tą drogę, chcemy tam rozwiązać manifestację. Wiemy, gdzie stoją nasze autokary, chcemy spokojnie do nich dotrzeć.
Proszę, niech policja nie napiera na demonstrantów. Apeluję o współpracę. Teraz jest spokój. Wszyscy zachowali zimną krew. Bardzo za to dziękuję. Spokojnie. Nie biegamy, spokojnie. Proszę, żeby policja nie napierała. I śpiewamy jeszcze raz rotę.
Przepuśćcie mnie!
Spokojnie.
Proszę negocjatora!
Spokojnie.
Proszę negocjatora!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Głośno! Tak nam dopomóż Bóg, tak nam do... Spokojnie trwają negocjacje z dowództwem policji. Wszystko zmierza w dobrym kierunku. Mamy uzgodnione z policją decyzje. Uwaga! Nasze służby porządkowe stają wzdłuż samochodu z nagłośnieniem i powoli mamy przemieszczać się zgodnie z wyznaczoną trasą. Służby porządkowe, proszę zająć miejsce po obu stronach samochodu z nagłośnieniem. Doszliśmy do porozumienia. To wspólny nasz sukces i policji. Spokojnie. Pochód trwa dalej. Uzgodniliśmy z policją oficjalny komunikat. Uwaga! Prosimy służby porządkowe o zajęcie pozycji wzdłuż samochodu z nagłośnieniem jak poprzednio. Czoło naszego marszu jest na Placu Konstytucji. Tam są organizatorzy. Powoli będziemy przemieszczać się w tamtym kierunku. To jest oficjalnie uzgodnione z policją. Proszę nie zbliżać się do policji, nie rzucać i nie prowokować. Proszę zdjąć maski, kominiarki. Apeluję do policji, zachowajcie zimną krew. Ten konflikt został zażegnany.
Kominiarka, bo teraz zdejmują mnie.
Spokojnie. Uzgodniliśmy z policją, że będziemy przemieszczali się zgodnie z pierwotnym kierunkiem. Proszę na chwilę się zatrzymać, żeby policja umożliwiła nam przejście. Wszyscy stop, nie napierać.
Służby porządkowe, proszę, żeby szły przodem pochodu. Porządkowi, przodem pochodu. I oddzielać manifestantów od policji. Oddzielać manifestantów od policji. Tego? Uwaga! Samochód będzie pierwszym pojazdem tego pochodu. Wszyscy stanąć w miejscu, samochód za chwilę ruszy i wskaże drogę. Wszyscy za samochodem, proszę się zatrzymać, za chwilę ruszamy. Służby porządkowe oddzielać manifestantów od policji. Służba porządkowa przed samochód. Prowadzimy pochód.
Samochód pierwszy, stójcie! Spokojnie!
Strażnicy marszu przed samochód prowadzimy.
Stójcie, spokojnie!
Proszę nie zbliżać się do policji. Policja spokój, manifestanci spokój. Służby porządkowe między manifestantami a policją.
Czekajcie chwilę!
To jest uzgodnione z policją, postępujemy teraz legalnie. Dziękujemy dowództwu policji za możliwość rozładowania tego konfliktu. Wierzymy, że tego nikt nie chciał. Brawa dla policji. Dziękujemy, że dzisiaj świętujecie, a nie musicie pracować. Spokój! Powoli. Samochód prowadzi pochód. Spokojnie. Proszę nie napierać, proszę nie wychodzić przed samochód z nagłośnieniem.
Dobra, ale weź nie ukradnij.
Ludzie z przodu, proszę stop. Proszę umożliwić samochodowi poprowadzenie pochodu. Wszyscy za samochód. Proszę się cofnąć. Proszę się zatrzymać. Służby porządkowe marszu przed samochód. Uwaga, powoli ruszamy za samochodem. Spokojnie, proszę umożliwić też policji. Spokojnie, bo tutaj jest zwężenie jezdni, proszę nie napierać. Wszyscy za samochód w miarę możliwości. Wszyscy chcemy spokojnie wrócić do domu. I my, i ci chłopcy, którzy muszą stać tutaj za tarczami, wcale nie mają na to ochoty. Służba porządkowa przed samochód. Wszyscy strażnicy przed samochód, proszę. Uwaga! Przejście, uwaga, przejście będzie po prawej stronie jezdni za samochodem. Proszę przejść przez płotek za samochód. Tam nie ma przejścia po lewej stronie.